Dobra, czyli tutaj są wszystkie es em esy, więc przejdziemy do tego, czym się chciałam zająć, tylko Was tutaj odhaczę. O, jestem, widzę. Słuchajcie, no bo pan Tomasz zapytał, jak krąży wahadło podczas oczyszczania i wzmacniania. Słuchajcie, w, we vlogu z sierpnia chyba jeszcze, tam kawałek filmu nagrałam, nawet co męczyłam się z tą kamerą, żeby coś nagrać właśnie, jak rozkładam karty i wahadło, więc tam możecie zobaczyć mniej więcej, jak wygląda, ale po pierwsze, jak wiecie, ja pracuję, jeżeli pytacie o analizę duszy, to mam takie skupione, maleńkie plansze do analizy duszy, krzywe, bo, <laughs> krzywe. Krzywe są, bo sama je robiłam, Zosia Samosia jestem, ale dobra wiedźma sama se mietły robi, a co? A po drugie, jeżeli chodzi o oczyszczenie czakralne, coś mi się tu wysypuje, to pracuję na dwóch planszach. Tej, która jest ładna i którą sobie wydrukowałam z internetu. No taka mi się po prostu podoba, taka malowanka. Lata pracuję na planszy zrobionej na papierze czerpanym, żeby z jak najbardziej naturalnego materiału. I tu są wyrysowane przeze mnie krzywo, ale po mojemu wszystkie czakry. Ale stabilizator czakr czasem sam się kręci w jedną stronę przy każdej czakrze, czasem. Ale najczęściej kręci się w różne strony przy różnych czakrach, bo możecie sobie zakupić takąż planszę. Ta plansza się nazywa diagram rotacji czakramów. Na niej również można oczyszczać, ale jest, no mi się nie podoba, tak? Jest nie po mojemu, jest zrobiona przez kogoś, jest, no ale pomaga jak gdyby w nauce. I zobaczcie, mamy sobie tutaj kobietę, tu mamy mężczyznę. I jak macie czakry, to zobaczcie, u kobiety czakra podstawy kręci się w kierunku odwrotnym do wskazówek zegara. O, celuję. Czakra druga, tak jak wskazówki zegara. Trzecia w odwrotnym. Czwarta tak jak zegar. Piąta w odwrotnym. Szósta tak jak zegar. Siódma w odwrotnym. Z kolei u mężczyzny jest zupełnie na odwrót, czyli pierwsza czakra kręci się zgodnie ze wskazówkami zegara, druga odwrotnie, trzecia zgodnie, czwarta odwrotnie, piąta zgodnie, szósta odwrotnie, siódma zgodnie. I dobrze, nie pomyliłam, dlatego że jak ja sobie to zapamiętałam, żeby już nie używać tego diagramu, że jak męska energia zaczyna tak jak zegar. Wystarczy to zapamiętać, bo wiadomo, że żeńska odwrotnie, a potem możemy już sobie policzyć. Dlatego wahadło, jak ja waham na tarczy, i idę na przykład u mężczyzny na czakrę pierwszą, to ono się kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, potem przystaje, idę na drugą czakrę, ono się kręci odwrotnie z ruchem wskazówek zegara, przestaje, idę na trzecią czakrę i ono sobie tak po prostu rotuje samo. Jeżeli jest coś negatywnego, bo na przykład bardzo często kobiety nie mogą zajść w ciążę, bo zamiast czakra sakralna kręcić się zgodnie ze wskazówkami zegara, kręci się odwrotnie, czyli w męskiej rotacji, to wtedy trzeba ją ustabilizować w rotacji damskiej. Używam plansz, tej nie używam, to była plansza, która była do nauki, żeby tą rotację zapamiętać, ale wystarczyło jedno zapamiętać i działa. Używam właśnie tej i tej, i tej najczęściej. To wtedy właśnie przestawiamy tym osobom czakry i czakrę, wibrację z męskiej na żeńską, wtedy łatwiej zajść w ciążę, bo czasem pytacie, czemu nie mogę zajść w ciążę? Ja robię układ na czakry i cesarz w sakrze. No chłop w kobiecej, wiadomo, że coś źle, źle się kręci. Tak. I właśnie tak to wygląda. Możecie sobie podejrzeć, a jednocześnie macie podaną rotację czakramów. Dobrze, moi kochani, także, a, bo chciałam Wam jeszcze pokazać w ogóle, bo tu mam taki ten pentagramik, pokazywałam Wam, wydrukowany pod świecę, ale ja mam zrobiony, profeskę mam zrobioną. Ja mam bardzo profeskę zrobioną, ponieważ mam zrobiony takiż otoż pentagramik. To jest właśnie taki nie laminat, tylko te ofertówki to się nazywa, czy coś. I na tym najczęściej, jeżeli robię rytuały, to stawiam świecznik, pod spodem kładę zdjęcie i uzdrawiamy. Ziemia, duch, ogień, woda, powietrze. Tak? Czyli tak jak powinno być w pentagramie, także taka profeska. No, także kochani moi, do zobaczenia do jutra, czekam na wasze pytania. Jak się kontaktować macie na dole. To światło nie będzie odpowiednie, znowu coś pomyślę, <laughs> kiedyś, kiedyś mi się uda. Grunt, że mnie dobrze słychać i trochę widać, myślę, że to wystarczy. No i dobrze, i do zobaczenia, buziaki dla Was. Pa, pa.